Szanowni Państwo, skupiamy się na tym, skupiamy się na dokumentach, które generujemy, które opisujemy, które przekazujemy, które akceptujemy. Na początek jedna liczba, 40%. O co w tej liczbie, Szanowni Państwo, chodzi? Otóż jest to średni czas, jaki pracownicy biurowi spędzają na zarządzaniu dokumentami. To jest wyliczenie przeprowadzone przez firmę analityczną Gartner, która specjalizuje się w analizie nowych technologii. 3 godziny dziennie, ponad 3 godziny dziennie. W mojej ocenie, Szanowni Państwo, całkiem sporo. Jeszcze dwie inne dane statystyczne, tym razem wesprę się firmą IDC, inną firmą analityczną. 15% czasu zabiera nam duplikowanie informacji, a z kolei od 15 do 35% czasu zabiera nam szukanie danych, szukanie informacji, informacji, które nierzadko są zapisane w różnego rodzaju dokumentach, a sposób zarządzania dokumentami, który niektórzy z nas zapewne stosują, wygląda właśnie tak jak na obrazku. No dobrze powiecie, Szanowni Państwo, mamy statystyki, firmy analityczne to analizują, ale jak to się ma do naszego codziennego życia? Otóż pierwsze, chciałbym tutaj przedstawić kilka pytań, które myślę wielu z Państwa sobie od czasu do czasu zadaje. Pierwsze pytanie to pytanie, Szanowni Państwo, takiej osoby poszukującej. Osoby, która stara się ustalić, gdzie jest dany dokument. Czy być może jeszcze w tym momencie w sekretariacie, czy może już trafił do osoby merytorycznej, a może u prezesa, a może w dziale finansowym. Inna sytuacja, która może mieć miejsce, to i pytanie, które możemy sobie zadać, to pytanie, Szanowni Państwo, które kieruje osoba, no nazwałbym ją takim zbłąkanym turystą. Muszę coś kupić, ale do kogo mam się z tą prośbą zwrócić? Czy wystarczy akceptacja mojego bezpośredniego przełożonego, a może jest potrzebna opinia działu produkcji, a może księgowej? Wreszcie, Szanowni Państwo, mamy do czynienia także, czasami wcielamy się w taką osobę, która no, jest takim tropicielem, która stara się ustalić na przykład, kiedy prezes, kiedy inna osoba będzie w firmie, żeby tutaj mogła zatwierdzić mój dokument, mogła zaakceptować ważną dla mnie sprawę, mogła złożyć swój podpis. Po co? No po to, żebym mógł dalej sprawę procedować, ale no ja tutaj często w takiej sytuacji mogę prosić asystentkę prezesa, żeby na stercie dokumentów, kiedy on już w tym biurze się pojawi, położyła na samej górze właśnie mój. I takich, szanowni Państwo, pytań możemy zadawać sobie wiele. Z jednej strony mogą to być pytania takiej osoby, wcielamy się w takie osoby, które zachęcają innych do podjęcia różnych działań, innym razem poganiamy, jeszcze innym razem bawimy się w detektywów. No pewnie, szanowni Państwo, wszystkich tych sytuacji nie wyeliminujemy z naszego życia, ale jesteście w na tyle w dobrym położeniu, że może wam w tym pomagać i niektórym może wam pomagać informatyka, może wam w tym pomagać Comarch ERP XL, ponieważ XL jest wyposażony w moduł obieg dokumentów, który dosłuży właśnie do tego, aby ustalić pewne ścieżki obiegu dokumentów, to raz, a dwa, żeby, szanowni Państwo, móc oczywiście rejestrować to, co się z dokumentami dzieje, obrabiać je w ten sposób, a także kontrolować, czy wszystko idzie zgodnie z planem. No i powiecie Państwo, w porządku, w porządku, ale to, co tutaj Pan pokazuje na slajdzie, no to to jest nam znane. Część Państwa używa obiegu dokumentów w tych ekranach, które tutaj prezentuję. I co ja na to powiem? Oczywiście to się zgadza, natomiast chciałem zwrócić uwagę na fakt, że zdecydowaliśmy się, Szanowni Państwo, stworzyć zupełnie nowy obieg dokumentów w Excelu. Dlaczego? Z kilku przyczyn. Pierwszy element to prostota. Doszliśmy do wniosku, że to jest bardzo ważny element całego rozwiązania, zarówno pod kątem łatwości budowania nowych ścieżek, nowych procesów, ale zarówno także pod kątem, szanowni Państwo, prostoty pracy z takim obiegiem dokumentów. Tak aby osoba, która podejmuje jakieś decyzje, miała czasami dwa przysłowiowe przyciski: tak, nie, akceptuję, odrzucam i na tym kończymy pracę z dokumentem. No wreszcie w dzisiejszych czasach praca na urządzeniach mobilnych jest już standardem, w związku z tym także obieg dokumentów nowo powstały na to pozwala. No i wreszcie element, z którego ucieszą się ci z Państwa, którzy są informatykami, którzy przy różnego rodzaju spotkaniach zadawali do mnie pytanie w stylu, ale gdzie są przechowywane te skany tych dokumentów? Czy w głównej bazie Excela? Otóż odpowiedź na to pytanie jest taka, że nie, że tutaj moduł obieg dokumentów ma własną bazę, dzięki czemu nie obciążamy tej podstawowej bazy Comarch ERP XL.
Przejdźmy, Szanowni Państwo, teraz do już konkretnych przykładów. No, takim sztandarowym dokumentem, od którego zaczyna się przygoda z usprawnianiem obiegu, to jest oczywiście faktura zakupu. I wyobraźmy sobie, Szanowni Państwo, taki sposób pracy, w którym dokument jest w pierwszym kroku wprowadzany. Załóżmy, że to wprowadzenie następuje w sekretariacie. W kolejnym kroku dochodzi do dekretacji kosztów, czyli konkretna osoba wskazuje miejsce powstawania kosztów, rodzaj kosztu i tak dalej, i tak dalej. I wreszcie w trzecim kroku mamy, Szanowni Państwo, decydenta, osobę, do której trafia dokument i ona akceptuje tę dekretację, ale na moim przykładzie działa to w ten sposób, że w zależności od tego, jak duży jest koszt na dokumencie, jak duża jest jego wartość, to dokument trafia albo do kierownika, albo do dyrektora, albo do prezesa. Do prezesa powiedzmy na powyżej 2,5 tysiąca złotych. Oczywiście decydenci mogą podjąć różne decyzje, zatwierdzić bądź odrzucić. W konsekwencji, jeżeli zatwierdzają, opis jest on przekazywany do księgowości. Zobaczmy, Szanowni Państwo, jak to się przedstawia w praktyce. A w praktyce przedstawia się to tak, jak Państwo widzą na tych właśnie schematach. Czyli mamy te elementy, które przed chwilą pokazywałem, wprowadzenie opisu, dekretacja, akceptacja kierownika, akceptacja dyrektora, przekazanie do księgowości. No ale zapomniałem na moim schemacie, Szanowni Państwo, o dołożeniu jeszcze jednego ważnego elementu. Nie ma tutaj kroku akceptacja prezesa. Co w związku z tym ja mogę zrobić? Ano, mam, Szanowni Państwo, możliwość po prostu stworzenia takiego etapu, dociągnięcia go na mój schemat i w prosty sposób ustalenia połączeń. Po dekretacji trafia do prezesa. Prezes tutaj taki opis może zatwierdzić, prezes taki opis może odrzucić. Jak Państwo widzą, tworzenie tego jest proste. Ale tam mieliśmy jeszcze jeden warunek związany z naszym prezesem. Do prezesa dokument miał trafiać wyłącznie w sytuacji, gdy, Szanowni Państwo, wyłącznie w sytuacji, gdy jego wartość jest powyżej 2,5 tysiąca złotych. Co w związku z tym mogę zrobić? Ano w prosty sposób mogę zastosować pewien warunek. Warunek polegający na tym właśnie, że to wartość netto powyżej 2,5 tysiąca złotych i tylko w takiej sytuacji dokument trafia do naszego głównego zarządzającego. Na co chciałem zwrócić uwagę tym przykładem? Na to, że definiowanie reguł postępowania z dokumentem jest naprawdę bardzo proste. Dobrze? Powstaje oczywiście pytanie, co ja na takim dokumencie mam wprowadzać? Otóż tak naprawdę to zależy od Państwa. Tutaj po lewej stronie ekranu widzą Państwo elementy, które sobie zdefiniowałem, które muszą się pojawić na naszej fakturze. Dla przykładu skan dokumentu, kontrahent, wartość netto, numer dokumentu i tak dalej, i tak dalej. Ale nie dodałem jeszcze jednego pola, jakim jest data. <laughs> Pola, jakim jest data dokumentu. I, szanowni Państwo, mam taką możliwość właśnie dokonania tego po tej prawej stronie, w tej prawej części. Definiuję sobie po prostu takie pole, data dokumentu, proszę bardzo, jest, pojawia się w prosty sposób poprzez przesunięcie strzałkami mogę ustalić, gdzie na tej karcie jest widoczny dany dokument. Tak, widoczny to dzisiaj kluczowe słowo mojego wystąpienia. Ok, zdefiniowaliśmy sobie, szanowni Państwo, reguły, wszystko gra. Pora teraz przystąpić do pracy z takim dokumentem. No, mieliśmy zacząć od tego, że dokument jest skanowany w sekretariacie. W związku z tym, jak to się odbywa, mogę oczywiście pobrać tutaj dokument ze skanu. Ja teraz pozwolę sobie zaczytać go z dysku i na monitorze mam dostęp do tego, co na dokumencie papierowym się znajduje. Po co? Dlaczego? Ano po to, żebym mógł szybko i sprawnie najważniejsze informacje na temat dokumentu uzupełniać, nie przeklikując się przez liczne zakładki. Takim ważnym elementem bez wątpienia na dokumencie jest wprowadzenie kontrahenta. Tutaj, proszę zauważyć, mam możliwość, szanowni Państwo, wybrania kontrahenta ze standardowej listy kontrahentów, Excela. I tak uzupełniam kolejne informacje, powiedzmy dotyczy to cateringu. I co dalej? I na tym, szanowni Państwo, rola osoby, która pracuje w sekretariacie się kończy. Ta osoba przekazuje taki dokument teraz do Przekazuję taki dokument bezpośrednio do już osoby odpowiedzialnej za dekretację. Ja zmienię teraz swoją rolę, wcielę się właśnie w tego rodzaju osobę. Trochę awansowałem z tego sekretariatu. I co mogę, szanowni państwo, tutaj zrobić? Mogę wprowadzić dekretację dokumentu. Projekt taki, miejsce powstawania kosztów takie, rodzaj kosztów taki, procent następujący. W taki sposób dokonuję dekretacji mojego dokumentu. Wybieram. To, co teraz, szanowni państwo, robię, to nic innego jak to, co państwo często w wielu firmach dzieje się na tak zwanej tylnej stronie dokumentu papierowego. To jest ta pieczątka, którą wypełniają pracownicy, podpisują się, akceptując poszczególne koszty. No i dobrze, z mojej strony uzupełniłem. Chcę teraz to przekazać do akceptacji dyrektora. Jeszcze go tutaj informuję, szefie, OK. Czy oczywiście dowolną inną treść mogę szefowi przekazać, jeżeli chodzi o ten dokument. No i teraz co dalej? No, nasz szef oczywiście może, szanowni państwo, wejść na listę dokumentów, no ale powiecie, nikt nie będzie tutaj co 2 godziny sobie ustawiał przypomnienia w telefonie czy w innym miejscu, że ja mam się daną sprawdzić, czy do mnie nic nie wpadło. I co ja na to powiem? Ano, macie państwo stuprocentową rację. Proszę zauważyć, że nasz szef może po prostu otrzymać link do takiego dokumentu na swoją pocztę internetową, ma informację, co ma z tym dokumentem zrobić. No i jak się z nią zapozna, to może zwyczajnie w świecie kliknąć w link dokumentu i tutaj mieć już do niego dostęp. Ja w tym momencie pracuję w przeglądarce internetowej. Co tutaj ciekawego mogę podejrzeć? Mogę podejrzeć oczywiście skan tego dokumentu, mogę podejrzeć wprowadzoną dekretację, mogę podejrzeć cały obieg tego dokumentu, jaki nastąpił do tej pory, ale tak naprawdę, szanowni państwo, no nic nie muszę robić. Mogę od razu z tego poziomu kliknąć jedną z dwóch zdefiniowanych opcji: zatwierdzenie bądź odrzucenie opisu. No powiedzmy, że ja ten opis zatwierdzam i co wtedy dzieje się dalej? Wtedy zostaje przeniesiony, szanowni państwo, do listy dokumentów, z którymi jeszcze sobie nie poradziłem, jeszcze ich nie podjąłem decyzji z nimi związanej. I tutaj często pojawia się pytanie, co w sytuacji, gdy do prezesa, do osoby zarządzającej trafia bardzo wiele dokumentów.
Czy ona musi wejść, ta osoba, i ten każdy dokument tak szczegółowo zobaczyć? Otóż nie. Ja mogę mieć tutaj, szanowni Państwo, w kolumnach najważniejsze informacje, posortować sobie na przykład po wartości tych dokumentów, ale jak wiem, że na przykład tutaj dany dokument dotyczy, powiedzmy, jakiejś energii elektrycznej, to wystarczy, że z tego normalna wartość jego jest, to wystarczy, że z tego poziomu bez wchodzenia w szczegóły go zatwierdzę i na tym moja praca się kończy, jeżeli chodzi o wykorzystanie dokumentu. Dodam, że oczywiście to samo mogę wykonać na moim iPhone'ie, smartfonie i innym tablecie, wtedy kiedy jestem w delegacji, na przykład na ciekawej konferencji. Wracamy, szanowni Państwo, do naszego dokumentu. Idziemy dalej. Osoba akceptująca zatwierdziła koszty. Co w związku z tym? Ano teraz, szanowni Państwo, mamy możliwość wygenerowania takiego dokumentu, przeniesienia do księgowości. W jaki sposób to się odbywa? Ano bardzo prosto. Mogę wybrać odpowiednią opcję i teraz w Excelu następuje, w tej części Excela standardowej, księgowej, następuje wystawienie dokumentu i taki dokument już, szanowni Państwo, z wprowadzonymi wartościami, z wprowadzoną dekretacją jest widoczny od strony Comarch ERP XL. To może być faktura zakupu, to może być faktura zakupu a vista. Proszę bardzo, tutaj mamy informację na temat dokonanej dekretacji. I to był obieg dokumentu kosztowego, natomiast część z Państwa pyta, a co z dokumentami towarowymi? Czy tutaj mam jakąś możliwość pracy? Otóż tak, taki dokument towarowy także może być wystawiony. Mogę z tego poziomu także dokonać, szanowni Państwo, jego wyboru towarów i w konsekwencji pracować tak i w konsekwencji wystawić fakturę. A księgowość, szanowni Państwo, na końcu, zamiast ten dokument wystawiać, to może go zweryfikować i przystąpić do księgowania. To był, szanowni Państwo, sposób pracy, który polegał na tym, iż zaczynaliśmy od sekretariatu aż do księgowania. Natomiast u części z Państwa ten proces wygląda nieco inaczej. Dokument w pierwszej kolejności pojawia się w Excelu i tutaj, w tej części standardowej Excela, i tutaj chcą Państwo, aby tak rozpocząć bieg naszej faktury. Co ja na to mogę powiedzieć? Otóż mamy, Szanowni Państwo, możliwość rozpoczęcia obiegu właśnie także z tego poziomu. Ja mam możliwość tutaj zainicjowania naszego dokumentu, będąc w tych standardowych oknach Comarch ERP XL. Dalej będziemy pracowali nad rozwojem pracy z dokumentem właśnie od tej strony. Sporo powiedziałem, udało mi się nawet pokazać parę elementów związanych z dokumentami, z fakturami kosztowymi. Natomiast oczywiście w firmie jest więcej tego rodzaju dokumentów. Takim pierwszym to jest chociażby zapotrzebowanie. Co tu mam na myśli? No mam tu na myśli sytuację, w których pracownik chce coś kupić, no i ktoś mu musi wydać zgodę na konkretny zakup. Tutaj także nas może wesprzeć obieg dokumentów. Jak to wyglądać może w praktyce? Wyszukuję sobie odpowiedniego rodzaju dokumentów. I szanowni Państwo, załóżmy, że w mojej firmie struktura pracy z dokumentem wygląda tak, że ja jestem kierownikiem, ja dokonuję zgłoszenia, mój pracownik dokonuje zgłoszenia i ja, będąc jego kierownikiem, mam dwie możliwości pracy z dokumentem. Albo mówię, dajmy sobie z tym spokój, nie kupujemy i koniec, albo zgłaszam do działu zakupów potrzebę dokonania wyceny. Potem to do mnie wraca, ja znów mogę to zaakceptować bądź nie, idzie do ważniejszych przełożonych. Ale na co tutaj chciałem zwrócić, Szanowni Państwo, uwagę? No, mam możliwość oczywiście wprowadzenia pewnych elementów do naszego obiegu. Mój pracownik napisał, że potrzebuje laptopa. Na uzasadnieniu, powiedziałbym się, specjalnie się nie wysilił, bo wprowadził informację, że obecny sprzęt działa bardzo wolno. No ale powiedzmy, że dla mnie to jest do zaakceptowania. Chcę, żeby tutaj dalsza ścieżka była realizowana. Co się, Szanowni Państwo, stało? Ano okazuje się, że w kolejnym kroku dla osób, które są odpowiedzialne w dziale zakupów, ten formularz, który wcześniej miał 3 elementy, 4 elementy, został znacznie poszerzony. Dlaczego? Ano dlatego, że dzięki temu realizujemy zasadę mówiącą o tym, że jak ktoś coś musi uzupełnić i wprowadzić jakieś dane, to niech to zrobi, niech tutaj to zostanie na nim wymuszone. A z drugiej strony, jak jakaś informacja jest mu zbędna, niepotrzebna, to niech jej zwyczajnie w świecie nie widzi. I teraz idźmy z naszym obiegiem dokumentów dalej, Szanowni Państwo. W kolejnym kroku dokument automatycznie może być przekazany do dyrektora, ale gdyby okazało się, że jego wartość jest większa bądź mniejsza niż te założenia, które sobie przyjęliśmy, to może okazać się, że dokument powinien trafić jednak nie do dyrektora, tylko, Szanowni Państwo, do prezesa. Dzięki temu elementowi ja nie muszę się zastanawiać, co ja mam z daną sprawą zrobić. Ścieżki ustalone są i dokument biegnie od osoby do osoby. W porządku? To były zapotrzebowania. Kilka słów jeszcze, Szanowni Państwo, na temat umów. Umowy również możemy w ten sposób nimi sobie zarządzać. Tutaj przykładowa ścieżka takiej umowy, akceptacja merytoryczna, akceptacja prawnika, uwagi klienta. Tutaj możemy również przechowywać czy wersje robocze umów, czy skany już podpisanych dokumentów. Wreszcie, Szanowni Państwo, możemy także w ramach naszego rozwiązania stworzyć, sformalizować pracę nad wnioskami racjonalizatorskimi w firmie. Co ja mam na myśli? Ano, pracownikom pojawiają się pewne pomysły, mogą w tym narzędziu je wprowadzić i możemy mieć pewną ścieżkę postępowania z tymi wnioskami. Dla przykładu tutaj ktoś chciałby usprawnić pracę w obszarze produkcji. Co to daje? Ano nie mamy, Szanowni Państwo, takiego ryzyka, że te pomysły gdzieś tam giną, są puszczane mimo uszu. Możemy je ewidencjonować, dzięki temu szukać usprawnień w duchu Lean Management, w duchu Kaizen. Jeszcze inny sposób pracy z dokumentami i sposób wykorzystania obiegu dokumentów, to, Szanowni Państwo, taka lista to może być także miejsce, z którym pracują laboranci. Miejsce, gdzie wprowadzają informacje na temat przeprowadzonych badań jakościowych. I też w zależności od tego, jakie parametry jakościowe zostaną uzupełnione, system może tutaj podpowiadać, czy dany produkt, wyrób gotowy, surowiec jest zgodny czy niezgodny z normami. I oczywiście w zależności od tego wtedy w inny sposób z nim będziemy postępować. I już na koniec przykładów taki sposób użycia, powiedziałbym, Wbrew pozorom bardzo prosty, ale często spotykany w praktyce. O co chodzi? Często ten elektroniczny obieg dokumentów pozwala, Szanowni Państwo, na to, aby to, co jest papierowe, stało się elektroniczne. Tutaj przykład z życia wzięty, możliwość zeskanowania listy obecności z jakiegoś wydziału, z oddziału. Ja tutaj widzę od razu, mam dostęp do tego, będąc w centrali, że na wydziale mechanicznym tutaj takie osoby się w danym dniu, miesiącu, tygodniu podpisały. Oczywiście tych ścieżek wykorzystania obiegu dokumentów może być znacznie więcej. Natomiast o czym jeszcze chciałem, Szanowni Państwo, powiedzieć? Otóż my jako Comarch używamy takiego obiegu już, powiedziałbym, od ładnych kilkunastu lat i w związku z tym chcieliśmy podzielić się z Państwem doświadczeniem z naszej praktyki dużej organizacji i stworzyliśmy gotowe schematy, z których Państwo mogą skorzystać, inspirując się, bazując na nich, tworząc własne rozwiązania. Reasumując naszą podróż po obiegu dokumentów, ja chciałem zwrócić uwagę na kilka spraw, a mianowicie pierwsza rzecz to taka, że z obiegiem dokumentów mogą, Szanowni Państwo, pracować osoby, które na co dzień nie siedzą przed Excelem, na co dzień nie znają tych standardowych ekranów. To osoby, które mają mieć prosty interfejs, dwa przyciski, akceptuję, odrzucam, koniec i po sprawie. To także możliwość, narzędzie pozwala także Państwu na to, aby łatwiej zidentyfikować, gdzie dany dokument jest, no bo w każdej firmie są, Szanowni Państwo, osoby takie, które dokumenty gubią, które dokumenty przetrzymują, które nie pamiętają, co z danym dokumentem zrobiły. A to wszystko może dziać się, Szanowni Państwo, bez obciążania podstawowej bazy danych Comarch ERP XL. To tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę, dziękuję za cierpliwość. Udało się pokonać problemy i mam nadzieję, że w duchu usprawniania firmy Państwo będziecie używali, wykorzystywali Comarch ERP XL i moduł obieg dokumentów do tego, aby mieć mniej papierów i jeszcze lepiej i szybciej z nimi pracować. Tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.